Na, za największą rybę. Także też łowimy największą rybę. Yy... Chciałbym przy okazji tutaj przywitać wiceprezesa do spraw młodzieży, Sylwka Ostapiaka, który dzisiaj postara nam się tutaj coś utrwalić na taśmie. Yy, na pewno yy, yy, zaszczyci sobie, zaszczyci nas swoją osobą prezes Stanisław Lisak i wiceprezes do spraw sportu Andrzej Rzędowski. To mam potwierdzone, że przyjadą.
W pudełku są nożyczki, trzeba podnieść ten.
Weź Jacka do samochodu, tak
No ja, ja idę. Tu. W tym, w tym są no, nożyczki są w pudełku.
Czekaj.
No bo tak. A, dziękuję bardzo. A wypisuję kwity, bo jestem na zawodach.
Czterysta.
Brudna ryba.
Tak, sześćset sześćdziesiąt.
Będzie na, będzie na portalu społecznościowym czy na, czy na Facebooku?
Na Facebook.
Na drugi dzień, na drugi dzień. Na drugi dzień.
Nie,
Na drugi dzień to już wiesz, nie będę za masz ten alkoholowy.
Chociaż wam powiem, jechałem kiedyś z Zamościa
Tak, nie,
słuchaj, trzepała.
Tam nawet to malutka to zawsze.
Bierz jak swoje. Bierz.
Że e, puchary, Puchar Dominika został ufundowany przez prezydenta miasta Gdańska Pawła Adamowicza. W imieniu prezydenta wręczał będzie puchar tu nasz prezes okręgu Stanisław Lisak. E, nagrody, e, puchary za zdobycie e, sektorowe zwycięstw, zwycięstwa e, zostały ufundowane przez Zarząd Okręgu Gdańsk i, z, i puchar za największą rybę została, został ufundowany przez prezesa e, firmy Portal. Także przechodzimy do ogłaszania wyników. Puchar Dominika dwa tysiące szesnaście zdobył kolega Julian Łuszczki.
Brawo!
Koło Portal sto dwadzieścia osiem wynikiem dwa tysiące dziesięć punktów.
Może tylko y, powiem jeszcze, proszę y, koleżanek, kolegów, y, prezydent, przed chwileczką rozmawiałem, przeprasza, że nie dotarł, y, upoważył mnie do wręczenia. Y, cieszę się tutaj osobiście. Zapraszam tutaj bliżej, proszę. Y, zapomniałem, że technika jest dwudziestego pierwszego wieku. Y, zostałem przez pan prezydent, przeprasza wszystkich tu zebranych, upoważył mnie do wręczenia y, ufundowanych y, pucharów. Y, osobiście, y, koleżanki i koledzy, cieszę się, że Puchar Dominika wrócił do Polskiego Związku Wędkarskiego, bo będzie nam, będzie nam przy... Ja wiem, że ty z daleka, ale wreszcie odwrotnie spójrz na pozostałych sympatycznych zawodników. Wiem, bo zawsze uczestniczysz w zawodach. Cieszę się również, że w wyniku dobrej współpracy, tak to oceniam, e, Okręgu Gdańskiego, obecnego tutaj kolegi e, zastępcy do spraw sportu oraz Krzysia, kapitana sportu, stworzyli jedną bryłę, jedną całość i doszło do tych pięknych zawodów. Yy, Mam nadzieję, że nowo wybrane władze w przyszłym yy, roku będą kontynuatorem powrotu Dominika. Dominik w moim odczuciu powinien być jedną z kluczowych imprez yy, w okręgu. Ma być ujęty od początku w, w terminarzu i Powinniśmy wszyscy robić wszystko, żeby te zawody były okazałe i żeby przyczyniały się do wzrostu ilości członków. No i przepraszam tutaj zwycięzcę tutaj, proszę przyjąć autentyczny Puchar Dominika, który jest ufundowany przez miasto, a właściwie przez prezydenta. Proszę przyjąć gratulacje.
Z wynikiem tysiąc sześćset czterdzieści pięć punktów zdobył kolega Maciej Cesarz. Zapraszamy. Trzecie miejsce sektorowe.
Nie, nie będzie nagroda ważna.
Miejsce w seniorach plus zdobył kolega Tadeusz Nowak, tysiąc sto trzydzieści pięć punktów. I oczywiście jest nagroda za największą rybę w kategorii pięćdziesiąt pięć plus. Wynik czwarte miejsce w sektorze seniorów z wynikiem tysiąc dziewięćdziesiąt pięć punktów zdobył kolega Mariusz Lewkowicz.
Na urzędzie.
Marek Borowski, piąte miejsce w seniorach pięćdziesiąt pięć plus, osiemset dziewięćdziesiąt pięć punktów. Portal sto dwadzieścia osiem. W kategorii seniorów dziewięćset siedemdziesiąt punktów Mariusz Przyłucki. Gratuluję. I szóste miejsce w kategorii senior pięćdziesiąt pięć plus Jerzy Drochomirecki, osiemset pięćdziesiąt pięć punktów.
Szlifierka została. Jurek, szlifierka jeszcze jest. Szlifierkę weź, Jurek.
Teraz przechodzimy do małych sektorów kategorii według wagi. Drugie miejsce tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć punktów Krzysztof Choroszkiewicz.
Cały zestaw dla niego, zobacz.
Ale dostałeś od lady nagrodę.
Drugie miejsce w kategorii juniorów, tysiąc sto siedemdziesiąt punktów, Dawid Makurat. Walczyliśmy dzisiaj o wszystko, być albo nie być. W małych sektorach. piętnaście. Zaraz. Czy ktoś się, ktoś się nie podpisał? Wojciech Dzikiewicz, sześćset osiemdziesiąt punktów. I Piotr Cierech, pięćset trzydzieści pięć punktów. Andrzej Strybicki, sześćset siedemdziesiąt punktów. I Wojciech Holc, trzysta pięćdziesiąt punktów. Henryk Orłowski, czterysta osiemdziesiąt pięć punktów. O portal. I Andrzej Pinkiewicz, dwieście pięćdziesiąt pięć punktów. Piotr Marciński, trzysta piętnaście punktów. Koło portal. Henryk Pomarański, dwieście czterdzieści punktów.
Nawet kibice.
Andrzej Krzykowski, trzysta punktów. Andrzej Bławat, sto pięćdziesiąt pięć punktów. Rafał Klejna, dwieście siedemdziesiąt pięć punktów. I Zenon Kubiak, sto dwadzieścia pięć punktów. Krzysztof Zuba, sto czterdzieści punktów.
Tak to jest, jak się raz na ryby przyjeżdża.
Ryszard Szumotalski, czterdzieści punktów. Koło portal.
Niekoniecznie, niekoniecznie.
Co on dwie uklejki złożył?
Był z kokosem, był z kokosem.
Krzysztof Dakowicz, sto dziesięć punktów.
Krzysiu, weź na niego.
Wiktor Gajowniczek, pięćdziesiąt punktów.
Przecież tam ryczy został, pudełek, chuj na
Oraz, oraz mamy trzy nagrody pocieszenia. Andrzej Kamrowski. Szczęście mu nie sprzyjało, ryba uciekła. Włodzimierz Tryjewski. On nie złowił nic, bo wszystkie okonie ponadwymiarowe wypuszczał do wody. Odgryzłem się, odgryzłem się. Ten, który mówił, że okonie ma niewymiarowe.
Ale blisko byłem pierwszych miejsc. Blisko jestem pierwszego miejsca.
Julek, ty przestań. Już dość.
Jeszcze zawodników, jeśli mo-
Chciałem pogratulować wszystkim zwycięzcom. Wszyscy jesteśmy zwycięzcami, bo y, byliśmy, braliśmy czynny udział w zawodach Dominika. Chciałbym szczególnie pogratulować wędkarzom ekologicznym. Tu wyraźnie byli y, faworyzowani i y, zapraszani, y, bo tak się zdarza zawsze lub często nad wodą. Chciałbym również temu, co robi tutaj zdjęcia, będzie z, z tych zawodów film zrobiony w okręgu, który będzie pokazywał y, od rozpoczęcia, od godzin rannych do y, momentu zakończenia y, tych zawodów. Y, wymieniając organizatorów tutaj, portal y, czy okręg, to mam na uwadze również tą grupę przeplatającą się w tych rażąco czerwonych y, y, barwach y, y, koła Portal. Chciałbym wszystkim y, od sekretarza poprzez sędziów, y, tych, którzy przygotowywali stanowisko y, niewymienionym na dzień dzisiejszy, podziękować za włożony wysiłek. I tym, co... I oczywiście bez tego dobrego jedzenia nie byłoby, gdyby yy, tutaj Krzysiu mnie tutaj, yy, wie pani, naciska, żeby podziękować. Pamiętałem, ale w końcu zapomniałem. No, tym życzliwym, sympatycznym y, mieszkańcom tego budynku, gospodarzom, którzy przygotowali y, ten smaczny posiłek, również y, w całościowo chciałbym podziękować. Serdecznie, serdecznie y, jeszcze raz dziękuję y, i jak gdyby z obowiązku na, zapraszam na przyszły rok o porze Dominika. Na pewno będziemy starać się, czy nowy władze będą się starać, żeby został ujęty w planach miasta, bo to jest też promocja Stowarzyszenia Polskiego Związku Wędkarskiego. Dziękuję, bezpiecznych powrotów, koledzy.
I ogłaszam zawody pierwszej edycji za zakończone, zamknięte. Dziękuję.
Nowożytny.